Kochani, przedstawiam Wam osobę, którą chyba nie trzeba przedstawiać, naszą przyjaciółkę i pacjentkę, panią Karolinę Malinowską.
Dzień dobry.
Pani Karolino, cóż to za wyjątkowy dzień dzisiaj jest?
To dzisiaj, jak się okazuje, jest dzień niezwykły, bo ja i Unident Union obchodzimy rocznicę naszej współpracy. Nasza współpraca rozpoczęła się w roku 2008, 20 marca dokładnie. I wtedy pojawiłam się pierwszy raz tutaj. Dzięki mojemu mężowi, Olivierowi Janiakowi, który wiele, wiele lat przyjaźnił się z dr Gnach-Olejniczak, ale także był jej pacjentem. To ona sprawiła, że mój mąż zaczął się uśmiechać. Dzisiaj mogę śmiało powiedzieć, że i ja dzięki Iwonie zaczęłam się uśmiechać. Zresztą nie tylko dzięki Iwonie, ale dzięki całemu sztabowi profesjonalistów, którzy tutaj w Unident Union są, za co jestem bardzo wdzięczna i zawsze będę.
Pani Karolino, a zdradzi Pani, jakie terapie robiliśmy w Unident Union? Czy to było leczenie ortodontyczne, czy coś innego?
A czego my nie robiliśmy w Unident Union, to będzie krócej. Absolutnie od początku do końca cały mój uśmiech zawdzięczam właśnie Iwonie. Doktor Gnach-Olejniczak zaproponowała na początku leczenie ortodontyczne. Ja faktycznie miałam bardzo, ale to bardzo dużą wadę zgryzu. Co ciekawe, nie przeszkadzała mi ona w pracy modelki, natomiast już później mnie jako kobiecie absolutnie zaczęła przeszkadzać. I pamiętam jak dziś, jak siedziałam na fotelu i Iwona zakładała mi aparat. Pamiętam, jak żeśmy siedziały i myślały o tym, że jak go zdejmę, już będę miała te swoje piękne, białe zęby, to pierwsze, co zrobimy razem, nie wiem, czy pani doktor to pamiętasz, to pójdziemy do drogerii i kupimy najbardziej czerwoną szminkę, jaka jest. I będziemy chodzić wymalowane tak cały dzień. I to zrobiłyśmy. Leczenie ortodontyczne, noszenie aparatu. U mnie akurat trwało to bardzo, bardzo długo, ale nie z powodu komplikacji w leczeniu, ale tego, że zaszłam w ciążę. Doktor Gnach-Olejniczak postanowiła, że jednak ten aparat musi być noszony znacznie, znacznie dłużej. To było w nieskończoność, <laughs> ale jestem dzisiaj bardzo, bardzo za to wdzięczna. Pamiętam też, jak dobierałyśmy kolor licówek po to, żeby te zęby były ładne. Ja przyjeżdżam tutaj nieskończoną ilość razy, ponieważ pamiętam, że zawsze Iwonie coś nie pasowało. Nie taki kolor, nie taki kształt, a ona jednak musi jeszcze tutaj trochę nad tym popracować. I pamiętam, ja już tak bardzo nie mogłam się doczekać, ale kiedy zobaczyłam ten finalny efekt, tak, to było jedno wielkie wow. Ale oprócz tego wow, to jest też taka wdzięczność i to, że cokolwiek by się nie działo, to ja wiem, że zawsze tutaj są osoby z dużymi kompetencjami i cały zespół, na którym można po prostu liczyć. Od lekarzy stomatologów przez panią higienistkę. Fantastyczna sprawa.
Pani Karolino, Unident kiedyś, a Unident teraz. Czy widzi Pani jakieś różnice?
Myślę, że jest to jedno z najpiękniejszych miejsc, z najpiękniejszych klinik, jakie w ogóle można zobaczyć. To miejsce jest niezwykłe. Myślę także o tym, że umówmy się, jest to dosyć spory kawałek drogi od miejsca, w którym ja mieszkam, czyli od Warszawy. A jednak z wielką przyjemnością tutaj przyjeżdżam właśnie po to, iż wiem, że te usługi będą na najwyższym poziomie. Mało tego, całe otoczenie, w którym się człowiek znajduje, odbiera ten taki stres. Umówmy się, zazwyczaj wyjazd do dentysty nie kojarzy nam się najmilej, a tutaj nie masz takiego poczucia. Tutaj masz poczucie, że jesteś w pięknych wnętrzach, z fantastycznymi dodatkami, z designerskimi meblami i po prostu czujesz się dobrze, czujesz się ważny, ale co najważniejsze, czujesz się zaopiekowany. Dzisiaj po raz pierwszy będę miała okazję skorzystać z zabiegów z serii Illustre by Unident Union, czyli nowym dziecku doktor Iwony. Bardzo się z tego cieszę. To jest też rzecz, o której warto wspomnieć, że leczenie w Unident Union nie musi zakończyć się tylko na pięknym uśmiechu. Piękny uśmiech to jedna rzecz, ale uśmiech po leczeniu ortodontycznym zmienia kompletnie owal twarzy. Ja pamiętam, kiedy nosiłam aparat, najpierw wszyscy pytali, czy zrobiłam sobie usta, a aparat je po prostu wypychał, a później jak przestałam go nosić i się uśmiechać, to też wszyscy się zastanawiali, co takiego się we mnie zmieniło. No zmieniło się właśnie to, że układ zębów zmienia cały rys twarzy. Ja mam dziś lat 40 i pomyślałam, że to jest dobry moment na to, żeby zadbać także o kondycję swojej skóry. I dzisiaj właśnie będę miała okazję przeżyć i zobaczyć, jak na moją skórę zadziała zabieg Zafiro, a także Hydra Fashion. Słyszałam, że to jest ulubiony zabieg wielu gwiazd na całym świecie, więc bardzo się cieszę, że jest także dostępny tutaj w Unident Union.
Pani Karolino, co by Pani powiedziała osobom, które się zastanawiają, które jeszcze nie wiedzą, czy warto przyjeżdżać na przykład z Warszawy do Wrocławia, leczyć zęby, korzystać z medycyny estetycznej?
Warto i z Warszawy, i ze Szczecina, i z Berlina, i nawet z Paryża, a także z Dubaju, bo i takich pacjentów tutaj ma doktor Gnach-Olejniczak. Absolutnie warto i niech świadczy o tym naprawdę mój szczery uśmiech. To jest miejsce niezwykłe, to jest miejsce, które z czystym sumieniem mogę polecić moim przyjaciołom i robiłam to nieraz. Oni także zostali pacjentami Unident Union i są po prostu szczęśliwi. Szczęśliwi, bo to jest taki, czasami ten uśmiech to jest ten taki temat, do którego zbieramy się najciężej, dlatego że mamy jakieś złe wspomnienia związane ze stomatologią, pamiętamy jako dzieci, że mama mówiła, że nie będzie bolało, a tu trochę było kłamstwo. Drodzy Państwo, nie będzie bolało, będzie tylko lepiej. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie do kliniki Unident Union we Wrocławiu.